Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dzień dobry. No. A daj łapę. No chodź. No chodź tu, tu, tu nie będę ci rzucać, chodź. No, ale daj łapę. Łapę. No, jeszcze jeden. Łapa. A ty, Zuzinko, co powiesz? Hej, nie przychodzisz się witać do łóżka, nie? Dobra, trzeba wam zrobić śniadanko, tak? Pora na śniadanie? Ej, co jej robisz? Łobuzie, łobuzie, co jej robisz? Kocie śniadanie już gotowe. A ty co, moja mordo? Co? Ty już jadłeś, tak? No, piesek już jadł. Piesek ma specjalistyczną karmę i leki. I porannym żywieniem zajmuje się pan, tak? Przygotowuje ci to wszystko i daje. No tak, mordka. Muszę ci znowu odkłaczyć legowisko, bo całe zakłaczone. A ja się cieszę, że mam sałatkę z wczoraj.
Dobra, pokażę Wam tak na szybko nasze zakupy z Action i z sinsay. Mierzyłam w Sinsayu dość dużo różnych rzeczy, ale była taka kolejka i tak dużo ludzi, że nawet nie chciałam tam nagrywać, bo nie było czasu. Ale najpierw Action. Tu jest bambusowa półka, taka taca na zioła. No super, Kevinku. O, tak to wygląda. Nie wiem, czemu coś mi się przyśniło, że te półki się jakoś wyciągają, że to będzie bardziej, o, mogło tak stać. A to jest bardziej taca, czyli bardziej tak leży. A drugi bambusowy regał jest to taki składany, jak tutaj widzicie. I z tego jestem bardziej zadowolona, bo to zaoszczędzi dużo miejsca. Wiecie, położę sobie w kącie na blacie, to jest do góry, więc będę mogła tam sobie poustawiać. A ja mam tyle tych wszystkich przypraw, słoików z tym wszystkim, a meble niestety dość małe, więcej półek jest takich, wiecie, do ściany na zewnątrz. No i to jest, o, taki regał. Tutaj widzicie jego wymiary. trzydzieści sześć wysokości, osiemnaście szerokości, czyli takiej głębokości bardziej, dwadzieścia jeden i pół szerokości. Mi się bardzo podoba, fajny jest. I ta taca kosztowała osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a składana półka dwadzieścia cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Zamienny mop, ten wkład do Wiledy dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Tu moja córka kupiła do pokoju ledy, taki pasek ledowy dziesięć metrów i to w sumie był najdroższy zakup, bo kosztował osiemdziesiąt dziewięć złotych. Ale to chyba kolory zmieniają, no nie? Zmieniają kolory, tak? Różne są. I co tam mówiłaś, że coś w rytm muzyki można podłączyć, nie? Można zrobić dicho w domu. No ale ogólnie ona to chyba chce na ścianę gdzieś tam poprzyczepiać, żeby jej tak świeciło. No i można, jak widać, tutaj przycinać. W Action jest dużo fajnych biustonoszy, ale może nie będę tak dokładnie pokazywać, bo chociaż żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, to różni są ludzie. Dobra, przejdźmy do sinsay. I w sinsay taka koszula nocna, ona jest, ja wiem, może będzie, no na pewno tak może do połowy uda. Ona kosztowała dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jak widzicie tutaj ze Stitchem, wszędzie jest Stitch i to sobie moja córka kupiła.
Tutaj bawełniana bluzka, materiał taki prążkowany i to jest taki kolor popielaty. On jest trochę ciemniejszy niż Wy tutaj widzicie. O, bo kamera jednak rozjaśnia. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I drugi w rozmiarze S. Nie wiem, czym on się różni, bo on w zasadzie poza kolorem to wygląda tak samo. A ten jednak jest droższy, bo dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I powiem Wam, że jakoś tak na to nie zwróciłam uwagę, kupując w sklepie. Obie nie zwróciłyśmy na to uwagę. I właśnie potrzebowałam takie po prostu szare, w kolorze szarym, ciemnym, jasnym bluzki, bo nie mam nic szarego i jak ostatnio zakładałam spodnie, jedne, drugie spodenki, to zawsze mi brakowało takiej zwykłej, prostej, szarej bluzki. I tu już taka cienka bluza. Ona jest dość krótka, ale taka trochę tak do spodni, nie żeby jakoś brzuch był na wierzchu, tylko mm, taka, wiecie, że zachodzi na pas. Tutaj z napisem, to też jest taki jeszcze inny odcień szarości. To jest rozmiar S, ale tak jak Wam mówię, właśnie nachodzi trochę na spodnie i rękaw ma bardzo duży. Także jakby ktoś z Was, któraś z Was chciała zamówić przez internet, to ten rozmiar jest taki dość duży. S K i bardzo fajny, ja mam długie ręce, a bardzo fajny długi rękaw jest. I kosztowała czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tutaj moja córa zaopatrza się w piżamy. To jest czarna piżamka, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. Też taki prążkowy materiał. Ona kosztowała dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taki intensywnie czarny kolor. Tak jak Wam mówię, kamera przekłamuje, ona rozjaśnia. I do tego są takie spodenki, bym powiedziała bardziej getry. I to jest taki topik króciutki. No i tym razem mój zakup jest to długa czarna spódnica za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona tutaj u góry ma takie marszczenia. Były w takim kolorze i jeszcze w takim beżowym, kawa z mlekiem, coś takiego. Ona jest długa i ma z jednej strony z boku takie rozcięcie. Bardzo fajny materiał, fajnie się układa. Okulary przeciwsłoneczne, akurat chciałam taki kształt, żeby były małe, okrągłe, bo takie chyba mi najbardziej pasują, a mam wszystkie takie, wiecie, większe i czarne. Czarne albo takie przeźroczyste. I okulary kosztowały piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj widzę, jakieś filtry niby są.
I tutaj moja córka kupiła sobie sukienkę, to jest sto procent bawełna, różowy, ładny kolor, za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, jest taki duży dekolt i takie bufiaste rękawki. Jak mówię bufiaste rękawy, to mi się jakoś kojarzy z Anią z Zielonego Wzgórza. O, tutaj. Tutaj pod biustem odcięcie i jest taka, wiecie, szeroka, równa, y, do samego dołu. To jest S K, ale to jest taka też dość duża rozmiarówka. Teraz zauważyłam, że w Sinsayu są dość duże te rozmiarówki i ja w większość S-ek bez problemu wchodzę. I to chyba już jest ostatni zakup. A najlepsze zakupy są tutaj. Zobaczcie, jakie piękne, czerwoniutkie truskaweczki. Jeszcze nie próbowałam, muszę umyć. Mam nadzieję, że będą dość słodkie. I tutaj malinki, mniam. Mniam? Nawet kotek mówi mniam. No i tą tacę z Action, y, bambusową ułożyłam tutaj na lodówce i położyłam na niej te słoiczki. Dobra, musiałam wziąć krzesło, bo trochę za wysoko tutaj dla mnie jest. Mam takie małe specjalnie krzesełko, żeby sobie podstawiać. I tutaj ułożyłam te słoiczki. I tak teraz patrzę, że muszę je wszystkie przemyć, przetrzeć, no bo to jednak jest takie miejsce, które się kurzy. I tutaj mam te. I powiem Wam, że szkoda, że nie zrobili tego trochę szerszego, bo tutaj jednak widzicie, mam taką wolną przestrzeń, gdzie trzymam inne przyprawy. No i tu jeszcze mam wanilię. Szkoda, że to nie jest troszeczkę szersze, żeby się jeszcze jeden rząd tych słoiczków zmieścił, bo przez to tutaj obok na drugiej tacy mam kolejne słoiczki. No a ten tutaj się fajnie prezentuje w kuchni. Na razie poukładałam tak, żeby Wam pokazać to, co miałam pod ręką.